No i dzień dobry. Kolejny odcinek U F C cztery tryb kariery, tak. Janusz ciśnie z tematem. Aha, aha. Tak, duszenia, balachy, y, y, okej. No powiedzmy, o co to, o co to za typ z różowymi włosami? No, to jest sparring partner, workman, wow. No dobra. No, spróbujemy. No powiedzmy, że już to ogarnąłem. Yy, na streamie, nie wiem, czy byliście. My napiszcie, napiszcie w komentarzu, kto był na streamie ostatnio na Twitchu, gdzie graliśmy walki rankingowe. Graliśmy rankedy online. No tu tam, tam, tam się działo, tam się działo. Bywało różnie. Yy, dywizji jest zdecydowanie więcej. Jest na pewno, jest na pewno ciekawie. Kolejne poddanie, mówisz? No dobra, ogarniemy to. Jakoś. No. Yy, tak, robię work z workmanem. Niesamowite. Chyba póki co nie jest tragicznie. Chyba się nie wydostanie. Tak mi się wydaje. Dobra. O Jezu, mogę go cisnąć jeszcze podczas dźwigni. Ale to jest kozackie. No ale czemu mi to nie wchodzi? A ja powinienem wstać teraz, tak? Czy co? Ja jestem głupi, wiecie? Po prostu. Okej. Wow. Mogę go trzaskać tam jeszcze. Wow, ale to, ej, to jest cie-, to jest ciekawe, to jest fajne. To jest fajne, że jeszcze te, te ciosy podczas, e, submissionu można wykonywać. To jest bardzo ważne. Atakując i broniąc się. To, to jest, to jest coś naprawdę ciekawego, czego nie było wcześniej.
I myślę, że, że to powinno wpłynąć pozytywnie. Oczywiście na rozgrywkę, prawda? No, ale czy rzeczywiście wpłynie, to zobaczymy. Nie no, na pewno wpłynie. Na pewno wpłynie, zobaczymy w jakim stopniu tak naprawdę. No i czekam, czekam na tutaj rozwiązanie tego tematu. Kiedy, kiedy ten kontrakt z U F C, kiedy Dana stwierdzi, ej Janusz, jakby szanuję cię gościu, szanuję cię typie. I kontrakt dostajesz, nie? I debiut tutaj wjeżdża Elton John i siemano. Byłoby coś, coś pięknego by to było, naprawdę. Równie pięknie jak wasze łapy w górę i suby. Pamiętajcie, że streamy tylko na Twitch. Link jest w opisie i link jest w komentarzu przypięty. Jest fajnie, jest fajnie. Było ostatnio fajnie na streamku, będzie oczywiście tych streamów więcej, będą też dłuższe, będą też w bardziej przystępnych porach. Niechcący to skipnąłem, ale nieważne. Typ się, typ walczy w koszulce, bo się boi. Błagam. Pokazać klatę? Janusz się nie boi. Z tego co widzę, to na razie tutaj normiki walczą. Ale spokojnie. Dobra. No, kontroluje, kontroluje sytuację nasz Januszo. Ale wleciał high kick. Wariacie. O kurde. Dobra, spokojnie, spokojnie. No i teraz. Oj. Spokojnie, spokojnie. No Janusz jest... Jest mocny. Jest mocny Janusz. O, ale siadło! No, tylko właśnie ten zasięg cholerny, to... To robi problemy. No. No, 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 no. Kolego, kolego. Aj, no i weszło, weszło mu to obalenie. No okej, okej. Czyli inaczej. Czyli trzeba to zrobić, kurde, inaczej. Ty, czy on mi próbuje... On mi chyba próbował założyć dźwignię, nie wiem czy, czy dobrze widziałem. No i parterowo tutaj, no kurde, może być różnie, wam powiem. Okej. Spokojnie, spokojnie. Jest half guard. No i nie ma, nie ma pełnej gardy. Ten parter tutaj troszeczkę nam psuje sytuację, bo nas typ obija. Dosyć mocno.
O kurde, no i no, no i no i, no i proszę bardzo, no i... No i są problemy w tym parterze. O i proszę bardzo, i znowu, znowu kurde, blokuje te przejścia. I to mnie troszkę martwi, wam powiem. Dobra, udało się to jest teraz troszeczkę, powiedzmy, wyswobodzić. Ale no to wciąż nie wygląda najlepiej, kurczę. Kurczę. No i znowu zablokowane, no. Tutaj też zablokowane, nic z tego nie będzie. Co, będzie duszenie? Jest próba duszenia. Jest próba duszenia. No nie, no ale gość nic nie zrobi. Escape, escape, dokładnie. Dokładnie, coach. Dokładnie tak. Wstajemy. O, ale nas czepnął. No. No Janusz się zachwiał. Niebezpiecznie to wyglądało. Oj kurde, nie... Łokieć, łokieć. Dobrze, że pięta jeszcze nie wjechała. Teraz trzeba go zaskoczyć, zaskoczyć, zaskoczmy go. O, tak jest, nie spodziewał się. Kompletnie. Dobrze, Januszo. Obijamy tutaj tułów. Ale wyszedł z tego. Nie spodziewał się, nie spodziewał się Wacek. <laughs> No to nie wyszło. High kick nie wszedł. No właśnie ten zasięg, cholerny zasięg. Dobra. Spokojnie, spokojnie Janusz, spokojnie, zrobisz to. No fajnie, gdyby to wleciało, ale niestety. Dobra. Tam uppercut wleciał. Aj, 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 aj. O, ale pięknie. Pięknie to wleciało, ale wracamy, wracamy do stójki, wariacie. Nie wracamy do stójki? No dobrze. To nie wracamy. To w takim razie ja poproszę pozycję boczną. Oj, ale zmęczony, zmęczony. Zmęczony jest nasz... Yy, nasz tutaj polski schab. No zmęczony, zmęczony. O nie, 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 nic z tego, ale chciał zrobić. No, weź go wyciśnij tam. Patrz, cały czas, cały czas się broni, ale z tego nie wyjdzie, tego się nie spodziewał. Dawaj tam dziada. Ciśnij go, ciśnij go tam. No już mam mroczki przed oczami, Janusz, robisz to. O nie, o nie. Trzyma, nie możemy puścić, kurde.
Ale tutaj też możesz go poobijać. Dawaj tam dziada, tak jest. No i wytrzymuje to skubany. Cały czas to wytrzymuje. O jest. Nic z tego, nic z tego. Wstać też nie możemy. Cały czas blokuje. Kurde, cały czas. <gasps> O nie. O nic z tego, wariacie. No, ale wyjdziemy, wyjdziemy easy z tego. Tak jest. Znaczy tak easy, no to bym nie powiedział w sumie. No tu się chyba nic więcej nie wydarzy, kurde, już. O, a jednak, a jednak się wydarzyło. No ten gość w tym grapplingu no całkiem nieźle sobie radzi, lepiej niż... Znaczy, czy lepiej? No może zaskoczyć, to na pewno, nie? Może zaskoczyć, to było obalenie. Janusza, przed nami runda trzecia. Ale teraz go zaskoczymy. No dobra, nie chciałem, nie chciałem tego zrobić, chciałem zrobić coś innego. Zdecydowanie coś innego. Dobra, spokojnie, spokojnie. O! Dobrze, dostał, dostał. Dostał. Pięknie tutaj, jeszcze pociśnięty. I kończysz go, Januszo. Nie kończysz go jeszcze? Wyniesienie! Jest! Jest! No czemu on nie pada? Czemu? Z czego ma zrobioną tą maskę? Niech mi ktoś powie. I cały czas wytrzymuje. Niesamowity człowiek. O, ale tego nie wytrzymał. Oho, ho, ho, ho. Siadło i... <laughs> Jezus Maria, jak mu głowa odleciała. Idealnie, bo też się, też się zbierał. Też się zbierał do wyk- wykonania kopnięcia, do wyprowadzenia kopnięcia. No nie, no ale Januszo tutaj. Czujny, szybszy i kolejny win. Kolejny win. Jaki wzrok. Tak jest, tak jest, wariacz. Nie ma lepszego, no nie ma lepszego. No. Możesz mówić co chcesz, możesz się kłócić, możesz się starać, ale nie ma lepszego niż ten typ. Janusz Pierdziel, kolejny win przed czasem. Kontuzję brak to bardzo dobrze, punkty ewolucji. Nowy poziom, zdobywasz nagrodę, fajnie. Ciekawe, kiedy będę mógł faktycznie to wszystko upgrade'ować i tak dalej, mieć wpływ na to. No mam nadzieję, że niebawem.
No dobra. I co teraz? Czy teraz na przykład przyjdzie Dana White i powie: ej gościu, ej wariacie, jakby, no powiem ci szczerze, jestem pod wrażeniem. Takie nokauty, takie nokauty to jest coś. Walki amatorskie, walka bokserska, walka kickbokserska, walka B J J. No kurde, no wszystko. Otrzymujesz zaproszenie Contender Series. Ocena poziomu trudności kariery. Zalecany średni. Hmm. Dlaczego jest zalecany średni? Wysoka świadomość defensywna, wysoki poziom agresji, grapplingu, normalna świadomość. Yy... Dobra, ja wezmę ten średni, skoro jest zalecany. Ale napiszcie w komentarzach, czy jedziemy na początku na średnim, czy od razu bierzemy trudny yy, i, i, i tak dalej. Ja wezmę teraz, ale napiszcie w komentarzu, jaki poziom trudności docelowo wybrać. No i się będziemy tak bawić po prostu. Yy, dajcie znać. Dajcie znać, jaki poziom trudności. No bo wcześniej nie mogłem wybrać, jak widzieliście. Teraz był do wyboru. Standard, zdjęcie profilowe. Aha. Flaga, okej. Symulacja do czasu kolejnej oferty walki. Okej. No i tutaj się zaczyna przygoda, tu się zaczyna historia. To wiecie co, ale właśnie, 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 właśnie. A, tutaj możemy edytować, możemy wszystko. Oferta walki, yy, oferta yy, coś tam. Ustawienia, teraz chcę zobaczyć jedną rzecz. Ustawienia rozgrywki, czy tutaj? Tak, możemy bez problemu, yy, bez problemu sobie zmieniać poziom trudności, więc daj, dajcie znać, jaki poziom trudności, czy normalny, czy, czy trudny. Yy, zrobimy jak chcecie. Nie widzę problemu. Półtora gwiazdki, Janusz Pierdziel, ale tutaj będą upgrade'y, tutaj będzie obóz treningowy, oferta walki i tak dalej. To wszystko w kolejnym odcinku, także dajcie znać w komentarzach, pamiętajcie o subie, yy, bo chcę wbić, chcę wbić w końcu trzydzieści tysięcy yy, subskrypcji. Dużo nie brakuje, jesteśmy w stanie to zrobić. Kiedy, jak nie przy U F C, prawda? I wpadajcie na Twitch, i wpadajcie na Twitch, ja się z wami żegnam, piszcie, który poziom trudności i, i tyle. No i co chcecie jeszcze zobaczyć z tej gry, poza karierą, bo myślę, że tutaj też sporo grania będzie w różne inne tryby. Na razie. Hej!